Dystonia, przyczyny, rodzaje, objawy i leczenie. Dystonia to choroba układu nerwowego, która prowadzi do mimowolnego wykonywania nienaturalnych ruchów, do przechylenia głowy na bok oraz jej skręcenia w stronę przeciwną. Jakie są przyczyny i objawy dystonii? Na czym polega leczenie tej choroby? Dystonia to choroba układu nerwowego, której istotę z zaburzenia ruchowe pojawiające się niezależnie od woli chorego skurcze pewnych partii ni. Prowadzi to do wykonywania niekontrolowanych, mimowolnych ruchów skręcających i slash lub wyginających, przez co chory przybiera nienaturalny postaw. Ruchy dystoniczne, czyli związane z nieprawidłowym napiciem mi, ni. Dystonia. Przyczyny przyczyn dystonii jest zaburzenia funkcjonowania poprzed nerwowych w obrębie tzw. S100GB boko po kreska one struktury mózgu, które odpowiadają za utrzymanie odpowiedniej postawy ciała i kontroluj K-D ruch, fachowo układ pozapiramidowy. Do zaburzeń tego układu mo-e dojść w wyniku urazu mózgu, rozrostu guza mózgu, niedokrwienia mózgu lub krwotoku mózgowego. Wówczas mowa o dystonii wtórnej. Dystonia mo-e pojawi się tak kreska e przebiegu chorób neurozwyrodnieniowych, na przykład dystonia, rodzaje dystonii i jej objawy 1. Dystonia ogniskowa. Dystonia ogniskowa zajmuje tylko jeden CZ ciała, przecinek na przykład mi, nie wokół oka, mi, nie twarzy, szyi, mi, nie jednej kotczyny. Dystonia szyjna, KRCZ karku, przecinek objawia się przechyleniem głowy na bok oraz jej skręceniem w stronę przeciwnych. Chory wygląda, jakby patrzył w górny róg. Objawem współtowarzyszcym mo-e by doktor kreska e nie, a nawet potrzasanie głow, kurcz powiek dotykami, ni twarzy otaczających oko. Choroba objawia się CZ z tymi stopniowo nasilającym się mruganiem.
W końcu dochodzi do mimowolnego zaciskania powiek. Choroba prowadzi do CZ, ciowej lub całkowitej lepoty, mimo kreska N aż d wzroku dziaba prawidłowo. Dystonia ustno-kreska uchwowa obejmuje mi, niedolnej CZ, ci twarzy, kreska uchwy, języka i ust. Poza nieprawidłow pozycji ust, kreska uchwy i slash lub języka, chorzy skarż kreska si na trudności w mówieniu, przygryzanie języka i luzówki policzków, linotok, a w późniejszym okresie zaburzenia w połykaniu, zespół MIGA to popczenie kurczu powiek i dystonii ustno-kreska uchwowej. Połowiczy kurcz twarzy objawia się CZ z tym, powtarzającym się, krótkotrwałym skurczem mi, ni jednej połowy twarzy. Dystonia krtaniowa dotyka mi, nie krtani i strun głosowych, kurcz pisarski dotyczy mi, ni erki i przedramienia i pojawia się, gdy chory zamierza podjąć prób pisania. Do tej samej grupy dystonii mokreska na zaliczy dystonii muzyków. Wówczas dochodzi do mimowolnych skurczów mi, ni w trakcie gry na rukreskanych instrumentach. 2. Dystonia segmentalna. Dystonia segmentalna zajmuje kilka siadujcych zesop mi, ni, na przykład szyi i kotczyny górnej. Dystonia połowiczna. Choroba zajmuje mi, nie jednej połowy ciała, górny i dolny CZ tej samej strony ciała. Dystonia ogniskowa. Dystonia ogniskowa zajmuje mi, nie kilku kreskanych CZ, ci ciała. 5. Dystonia uogólniona. Dystonia uogólniona to najbardziej rozległa postać dystonii, ponieważ kreska obejmuje większość ciała, a zwłaszcza kotczyny i tubów. Dystonia, diagnostyka. W celu rozpoznania choroby przeprowadza się badanie EMG, elektromiografii. Niekiedy, w celu potwierdzenia choroby, przeprowadza się testy genetyczne. Dystonia, leczenie. Niestety, nie istnieje metoda, która pozwala na całkowite wyleczenie dystonii.
Mo kreska na jedynie łagodzi jej objawy poprzez leczenie toksyn botulinow. Botoks oddziałuje hamujco na miejsca popczenia nerwów z mięśniami, a co za tym idzie, hamuje przekazywanie pobudzenia nerwowego z nerwów do mięśni. Leki doustne, WP bywaj hamujco na neuroprzekazniki, które reguluj przesyłanie informacji w mózgu albo WP bywaj na zmniejszenie napicia dystonicznie skurczonych mięśni. Mok tak kreska E zmniejsza doktor kreska E nie lub redukowa kurcze mięśniowe, leczenie chirurgiczne, które polega na umieszczeniu w mózgu cienkich elektrod, które jest popczone z neurostymulatorem umieszczonym w tkance podskórnej.